Robimy coś, czego w Bełchatowie od dawna brakowało. Robiliśmy dwa lata temu taką edycję niedzieli rowerowej, gdzie każdy mógł przyjść, zapoznać się z wszystkim, co dzieje się dookoła rowerów, tak? Są to pojazdy, które użytkujemy na co dzień tutaj w ruchu miejskim, dlatego aby trochę zadbać o bezpieczeństwo dzieciaków, stworzyliśmy im egzamin na kartę rowerową. Akurat trzydziestego pod Galerią Olimpia o godzinie trzynastej odbędzie się taki egzamin. Oczywiście wcześniej nasi kursanci są przygotowywani do tego egzaminu, mają odpowiednie wykłady, praktykę i w tą niedzielę akurat będą mogli podejść do egzaminu państwowego.
Co ponad to jeszcze będzie?
Do tego, trzymając się dalej klimatów, jeśli chodzi o rowery, będziemy mieli serwis rowerowy. Każdy z mieszkańców może przyjść i ten rower sobie tutaj u nas na miejscu sprawdzić. Będą wykwalifikowani mechanicy, którzy przejrzą, aby ten rower był jak najbardziej sprawny i bezpieczny. Będzie można zdobyć sobie odblaski do niego. Także myślę, że to będzie taka typowo niedziela rowerowa. Ale nie zapominaliśmy też o innych osobach, o maluchach, o dzieciakach. Chcemy stworzyć też taki piknik rodzinny, tak? Będziemy mieli różne pokazy, między innymi pokaz ratownictwa medycznego, pokaz Motopower Kleszczów, jest to pokaz typowo jazdy motocyklowej, ale takiej bardziej wyczynowej. Będziemy mieli też całą masę dmuchańcy, malowanie buziek, takie coś, żeby w tą niedzielę można było spokojnie przyjść i sobie odpocząć i w klimacie rowerowym.
Ten serwis rowerowy będzie darmowy?
Tak, oczywiście, wszystkie atrakcje, które przewidujemy, będą darmowe.
A proszę mi powiedzieć jeszcze, jesteście fundacją, która ma w nazwie bezpieczeństwo, więc jak o tym bezpieczeństwie będzie można, czego do nowego się dowiedzieć w ramach przepisów, czy no poruszania się w ogóle po drodze?
Będziemy mieli na miejscu wykwalifikowanych instruktorów ruchu drogowego. Będzie również z nami Wydział Ruchu Drogowego naszej policji, Komendy Powiatowej Policji w Bełchatowie, więc będzie można to poszerzyć swoją wiedzę z zakresu bezpieczeństwa. Tak samo pokaz ratownictwa medycznego będzie w stricte już pod kątem rowerowym, tak? Jak udzielić pomocy rowerzyście.
Czyli co, wystarczy zabrać swoje jednoślad i przyjechać pod Galerię Olimpia.
Oczywiście zabrać swój jednoślad, ale jeżeli ktoś nie ma, a chce spróbować, to będziemy mieli też wystawę rowerów testowych. Będą to różne rowery, i klasyczne, i elektryczne, z napędem spalinowym też. Także nawet jeżeli ktoś nie ma swojego roweru, to zapraszamy do nas, będzie mógł się usiąść, przejechać, zobaczyć sobie, jak wygląda świat rowerowy.